Produkcja ta oparta jest na ważnych przemyśleniach, inteligentnych argumentach, cennych doświadczeniach, wydarzeniach historycznych, obiektywnych badaniach, dowodach geologicznych, solidnych podstawach.
Amazing results.
Niesamowite efekty. Dlaczego zabieram głos? Profesor Walter Veith. Każde stworzenie jest wegetarianinem.
What do you do with statements in the Bible, for example?
Co robisz ze stwierdzeniami w Biblii, gdzie na samym początku w Księdze Rodzaju jest napisane: Oto Bóg dał człowiekowi każdą roślinę rodzącą nasiona i każde drzewo owocowe?
They're right in the beginning in the book of Genesis, where it says, and God gave every seed-bearing plant and every tree with fruit on it to man. What do you do with a statement like that?
Co zrobisz z takim stwierdzeniem i każdemu zwierzęciu?
And to every animal. The word every is a very big word.
Słowo każde jest bardzo znaczącym słowem.
To every animal, he gave the plants of the field, the green herbs.
Każdemu zwierzęciu dał rośliny polne, zielone zioła.
That would make every creature in the beginning a vegetarian.
To oznaczałoby, że każde stworzenie na początku było wegetarianinem.
There is not a scientist in the world who would corroborate such a story.
Nie ma na świecie naukowca, który potwierdziłby taką historię.
Well, it fascinated me.
Zafascynowało mnie to.
And so I became very involved in this line of research.
I tak stałem się bardzo zaangażowany w tę dziedzinę badań.
And I started researching animal physiology in terms of nutrition, comparing their reactions to animal protein versus plant proteins.
Zacząłem badać fizjologię zwierząt pod kątem odżywiania, porównując ich reakcje na białko zwierzęce z reakcjami na białko roślinne.
And I came to amazing conclusions with absolute unbelievable results.
I doszedłem do zdumiewających wniosków z absolutnie niewiarygodnymi wynikami.
No matter which animal you test, it seems that they are geared for plant protein and not animal protein.
Bez względu na to, które zwierzę testujesz, wydaje się, że są one nastawione na białko roślinne, a nie na zwierzęce.
The interactions at the physiological level, no matter which parameter you tested, whether it be the blood parameters, whether it be the anatomical parameters, there was a major effect of the one diet versus the other diet.
Interakcje na poziomie fizjologicznym. Bez względu na to, który parametr testowałeś, czy to parametry krwi, czy to parametry anatomiczne, osiągano lepsze efekty jednej diety w porównaniu z drugą dietą.
And then the health benefits of a vegetarian diet, not only for man, but for the animal kingdom as well.
A następnie korzyści zdrowotne diety wegetariańskiej nie tylko dla ludzi, ale dla królestwa zwierząt przedstawione są również jako niesamowite rezultaty.
Amazing results. So the evidence, although seemingly piled up against the Bible, is being contradicted by the very results that you find in the laboratory.
Tak więc dowody, choć pozornie piętrzą się przeciwko Biblii, są zaprzeczane przez same wyniki, które można znaleźć w laboratorium.
And the Bible and the story of the Bible becomes more and more plausible.
A Biblia i jej historia stają się coraz bardziej wiarygodne.